Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Bali. Tutaj zbliża się Wielkie Święto. Jutro zaczyna się Wielkie Święto e, na Bali. Już Wam tutaj na dole napiszę nazwę tego święta, opis tego święta macie na naszym portalu travel myślnik photo kropka com. Tam możecie wszystko na jego temat znaleźć. I oni robią takie stroiki przed domem, takie palmy stawiają. No tutaj pod tym guest house'em powiem Wam, że mistrzostwo świata. Ładnie to wymyślili. Tutaj droga jest obok mnie, zobaczcie, dzieje się normalny ruch. Tutaj zobaczcie, jest koło naszego hotelu z taką małą kapliczką. Oni to będą wszystko tutaj jeszcze ładnie dekorować. To święto zaczyna się w dniu jutrzejszym. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak oni to wszystko tu przygotują. O wszystkim Wam pokażemy na naszych portalach, na naszych e, po, portalach społecznościowych. Tam następny stoi, zobaczcie, jak to wygląda. No powiem Wam, ludzie kochani, takie trochę palmy wielkanocne, co? Nie kojarzy Wam się? Bo mi bardzo. Palmy wielkanocne, wielkanocne w Polsce, a to jest też u nich również bardzo ważne święto, tak jak u nas Wielkanoc. No dobra, zapraszamy do komentowania, zapraszamy do lajkowania, zapraszamy do tego, aby udostępniać te filmy. Pokażmy, jak wygląda świat.